Witam Was wszystkich serdecznie. To dzisiejsze rzeszowskie popołudnie. Za mną zachodzi słońce, a wraz z nim chcę Wam powiedzieć, że będę reaktywował swoją starą, starą, swoją troszeczkę zniszczoną hulajnogę Xiaomi, bo jest coraz cieplej. Będę ją sobie dojeżdżał do pracy, jak dobrze pójdzie. Zobaczę, w jakim stanie są ogniwa. Po tym całym leżakowaniu to już będzie prawie pół roku, jak nie pa-, nie, <clears throat> prawie cały rok, jak ona sobie leżakuje w garażu. Zobaczymy, co i jak to będzie, jak to będzie jeździło. E, do naprawy mam całą przednią sekcję, łącznie z motorem, coś tam, co, łącznie z silnikiem tym elektrycznym, bo coś tam się zepsuło, nie wiem dokładnie co. Zobacz, pożyjemy, zobaczymy. Ogólnie ja jej nie ruszałem. E, historia tej hulajnogi była taka, że miałem ją może cztery miesiące, po czym w, po juwenaliach ktoś mi ją ukradł. Dokładnie chyba trzy osoby, z tego co wiem. O, światło. Z tego co wiem, to trzy osoby. Eee, nieznane mi w ogóle. Wzięły, podpierniczyły mi ją i rozwaliły, zostawiły koło parku, e, w parku koło B W A. E, I jak to, jak to się potoczyło, to ci co wiedzą, ci co mnie znają, to wiedzą, jak to się potoczyło. E, policja została powiadomiona, także, ale to nie oni to znaleźli. E, policja została powiadomiona, później im powiedziałem, że znalazłem. Ogólnie cała akcja trwała niecały tydzień. E, magia Facebooka, zrobiłem post i moja znajoma powiedziała mi, że słuchaj Paweł, znalazłem ją w krzakach, także jest spoko. Pozdrawiam tutaj Dominikę za to, że, że rozpoznała moją hulajnogę, mm, oraz parę innych osób. E, jeżeli chodzi o, o hulajnogi elektryczne, jestem ich zwolennikiem. To są fajne środki transportu, głównie miejskiego, e, które muszą być troszeczkę, ma, muszą być, mieć regulacje prawne. Dużo osób modyfikuje hulajnogi, żeby jeździły szybciej, ale to jest trochę niebezpieczne, bo im szybsza degradacja, im szybsza jazda, szybszy prąd, szybsze natężenie, większe, szybszy prąd, większy prąd, szy-, większe natężenie, tym te ogniwa tym te ogniwa to są słabsze, są takie już zniszczone, mogą po prostu się zapalić, eksplodować, a tego nie chcemy. Dlatego Xiaomi zrobiło wersję Pro, która jest szybsza, sprawdzona, certyfikowana i można jej używać u nas w Polsce już od bodajże chyba czterech miesięcy, czy nawet pół roku. E, nie miałem okazji jej testować, także pożyjemy, zobaczymy. Tutaj mi chłopaki robią trochę hałas. Jadą. Jadą sobie. Chyba ze skateparku. Albo do skateparku. Nie wiem. Eee, wracając do tematu hulajnóg, hulajnóg, to jestem ich zwolennikiem. Ogólnie jestem zwolennikiem e, każdego takiego e, przedsięwzięcia, które ma na celu e, lepszą, bo nie powiem, że nie, czy, czy to oszczędza planetę, czy nie. Ciężko, ciężko stwierdzić, bo to potrzebny jest, jakby to powiedzieć, większy czas, dłuższy, znaczy dłuższy czas. No, musimy popatrzeć z dłuższej perspektywy czasu na to wszystko, z większej perspektywy czasu na to wszystko, ponieważ te hulajnogi elektryczne są e, dość młodym ewenementem i one są dość młodym ewenementem. E, także dopiero za jakieś dziesięć lat zobaczymy skutki tego wszystkiego. E, coraz więcej osób nimi jeździ, bo, bo jest cieplej. Ja też chcę to zrobić, dlatego, jak już mówiłem, będę naprawiał swoją. Mm, czy się uda, czy się nie uda, zobaczymy. Jak nie, to pójdzie na części. Szkoda, bo kosztowała dwa tysiące i jeszcze chcę nagrać jej taką recenzję, czy się opłaca model M trzysta sześćdziesiąt pięć od Xiaomi. Model M trzysta sześćdziesiąt pięć od Xiaomi, czy się opłaca. Dużo osób biega, właśnie chcę zauważyć, że chcę to podkreślić, że dużo osób biega. Spoko. Dużo osób jeździ na rowerze, też spoko. I czy się opłaca mieć hulajnogę elektryczną M trzysta sześćdziesiąt pięć od Xiaomi w dwa tysiące dwudziestym roku. Oczywiście teraz ona kosztuje jakieś tysiąc sześćset złotych, tysiąc pięćset można wyhaczyć na, na różnych stronach internetowych. Za tysiąc sześćset chyba jest na Apollo, tam gdzie pracuję. Także tysiąc sześćset, tysiąc pięćset, coś tak widziałem. Eee, czy kupiłbym jeszcze raz tą hulajnogę? Tak. Eee, ale czy wersja Pro? Wersja Pro jest szybsza, ma lepsze akumulatory, yy, można dłużej jeździć, są większe dystanse, ma trzy tryby: eko, normalny i sport.
E, ten, w tym trybie sport możemy zasuwać czterdzieści pięć kilometrów na godzinę. E, ta normalna wersja hulajnogi od Xiaomi ma tylko dwa tryby, eko i normalny. Ten normalny pozwala nam na jazdę bodajże chyba z tego co pamiętam trzydzieści kilometrów, trzydzieści pięć kilometrów na godzinę. E, także tak to wygląda. Na dzisiaj, na dzisiaj to już wszystko. Zapraszam do komentowania. Czy, czy chcielibyście taką recenzję, czy się opłaca zrobić teraz? Czy się opłaca? Czy się opłaca teraz kupować Xiaomi M trzysta sześćdziesiąt pięć, tą hulajnogę? A jak tak, to czy wersję Pro, czy normalną. Także komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie. Pa! Trzymajcie się.